Nie? Ale mm, tak jak sobie teraz myślę z perspektywy czasu, to mi się wydaje, że gdzieś straciłem właśnie tą zajawkę, którą miałem na początku. Prze- przez to, że straciłem tą taką fascynację tematem, to przestałem się rozwijać w temacie. Przez to, że się przestałem rozwijać w temacie, to zacząłem powielać bardzo podobne rzeczy cały czas i wiesz, i, i za którymś razem, no już sam fakt tego, że no dobra, no znowu to, znowu to, znowu to, no to spowodowało właśnie już to takie wypalenie i niechęć, wiesz, o co chodzi?
Mhm.
Jak coś cię pasjonuje, no to rozwijasz się w tym temacie. Jak się rozwijasz w tym temacie, no to cały czas, wiesz, szukasz jakichś nowych, fajnych, lepszych rozwiązań i, i wydaje mi się, że to też napędza twoją pracę, no.
Tak. Tylko potem pojawia się problem.
Mhm.
Mm, I myślę, że to jest w ogóle problem wielu trenerów. Że masz tą fancy rzecz nową, no i potem niestety nie masz albo na kim jej zastosować, bo, bo twoja, że tak powiem, grupa odbiorców no totalnie nie jest do tej metody, albo właśnie robisz w drugą stronę, że teraz tą metodą będą robić wszyscy.
Mhm. Mhm. Aha, okej, dobra, dobra.
Są tacy ludzie, którzy przyjeżdżają, wiesz, zafascy-, zafascynowani po jakimś warsztacie czy szkoleniu i nagle u wszystkich widzą ten problem albo będą chcieli na wszystkich to stosować.
Wiem, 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 o co chodzi. Mhm. I teraz będą chcieli dostosować, tak, do. No wiem, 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 wiem.
Um, to to jest to.